Dzień dobry Państwu. W piątek pierwszego marca y, intensywnie publikowane są odczyty indeksu P M I dla przemysłu rozmaitych krajów, w tym dla krajów europejskich. Y, Sytuacja jest taka, że w większości przypadków wciąż znajdujemy się poniżej pięćdziesięciu punktów, a więc w obszarze pesymizmu. Jedynie indeks dla Niemiec wybił się nieco powyżej pięćdziesięciu punktów, nawet lepiej od prognoz. No ale właśnie, z drugiej strony te indeksy na przykład dla Hiszpanii czy dla Polski i tak wypadły nieco lepiej niż poprzednio, niż w styczniu i nieco lepiej niż uśrednione przewidywania w większości przypadków, bo na przykład we Włoszech mieliśmy gorszy rezultat. Wynik dla strefy euro również jest minimalnie lepszy od przewidywań. Sytuacja na głównej parze walutowej na euro-dolarze przedstawia się tak, że wczoraj doszliśmy do okolic jeden trzydzieści jeden pięćdziesiąt, dziś jesteśmy nieco niżej, umocnienie dolara jeden trzydzieści sześćdziesiąt. Taki obszar. Czekamy na dalsze dane ze Stanów Zjednoczonych. Tam zaprezentowany będzie również indeks P M I dla przemysłu, także indeks I S M dla przemysłu również istotny. I to może wpłynąć zarówno na euro-dolara, jak i na wykres U S D P L N. Na tej parze mamy obecnie pewien marazm. Jeszcze wczoraj to była konsolidacja w okolicach trzy szesnaście, trzy osiemnaście, dziś jest nawet węższa, jesteśmy nieco powyżej trzy siedemnaście. Natomiast na euro-złotym, na euro-złotym widzimy pewne umocnienie złotówki, niewielkie, ale jednak po, w dniu dzisiejszym po publikacji danych na temat polskiego P K B, tam mamy jeden przecinek jeden procent w relacji rocznej dynamikę, gorzej niż w trzecim kwartale minionego roku, ale jednak jest to wynik trochę lepszy od uśrednionych przewidywań analityków. W związku z czym na eurozłotym okolice cztery czternaście pięćdziesiąt, przy cztery czternaście nieco niżej, należy być czujnym, to jest linia dołków z dwudziestego piątego lutego i tam sytuacja może się nieco zaognić, jeżeli, jeżeli, jeżeli zdołalibyśmy się umocnić do tego obszaru. Tyle informacji na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.